Kolejnym naszym sprzętem do naprawy będzie sześćdziesiątka. Traktor, który całe życie spędza w lesie. Klient z kilka razy przejechał się bez wody. No i prosił, żeby zweryfikować stan silnika, sprawdzić mu kompresję na tłokach. Przy odpaleniu ma takie objawy, że, że przy kapce na, na biało. No i będziemy mierzyć ciśnienie sprężania na tłokach. Sprzęt tak się prezentuje, jak to traktor leśny. Już wyjęliśmy wtryskiwacze, daliśmy końcówkę do pomiaru ciśnienia, teraz będziemy mierzyć. Także zapraszam do oglądania i ciekaw jestem wyników. Dobra, teraz y, kręcimy po prawej kolejny już. O tutaj. Dobra. Czekaj, a jeszcze rosło, jeszcze zakręć. Dobra.
Czemu nie chodzi?
dwadzieścia pięć. Jak na przegrzany silnik nie jest źle. Patrzymy, co jest dalej. Mamy już drugi tłok i mierzymy teraz na drugim. Dobra. dwadzieścia siedem. Bardzo dobrze. Jestem zaskoczony wynikiem. Mamy już na trzecim tłoku, trzeciej głowicy. Wpięty jest manometr i patrzymy, co tu się dzieje. Dobra. Tu dwadzieścia trzy jest.
Nawet smarowanie zgasło.
dwadzieścia prawie cztery, no dwadzieścia trzy i pół. dwadzieścia cztery. Dobra. Patrzymy dalej. Dobra, mamy już na czwartym tłoku, na czwartej głowicy. Manometr jest wpięty. Tu wyzerujemy, czekaj momencik, bo jeszcze mamy stary pomiar. Dobra, mamy wyzerowane i startujemy. Dobra. Było dwadzieścia sześć barów. Bardzo dobrze. Jeszcze będzie chodzić, będzie żyć.
Parę lat.